Wstawaj. To ile masz dzisiaj grup?
Trzynaście. Czemu ciągle o tym trujesz, skoro wiesz, że nie cierpię mojej pracy?
To skoro ty jej tak nie znosisz, ciągle na nią narzekasz, to weź ty się zastanów, co ty tak naprawdę lubisz i użyj całej swojej energii, żeby to zdobyć. Jak ty tak nienawidzisz tej swojej pracy. Narzekasz.
Też mi coś.
Filip! Chodź na śniadanie.
I znów to samo. Moja wycieczka do skansenu. Zapraszam was tutaj. Ja nazywam się Filip Konopnicki i dzisiaj oprowadzę was po skansenie. Mam nadzieję, że wycieczka się wam będzie podobać. Czy macie jakieś pytania? Skoro nie, to ja proszę was do pierwszego miejsca. Ile razy można oprowadzać po tym samym miejscu? Można umrzeć z nudów.
Wstawaj, szósta, spóźnisz się.
Mam wszystkiego dość. Nie, nie wstanę, nie dam rady. Paskudne drzwi. Paskuda. Aż mi się nie chce ich otwierać. A może... A może tym razem wybiorę inaczej? Nie, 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 znowu do pracy. Ile razy można oprowadzać po tym samym miejscu? Można umrzeć z nudów. Państwo do zwiedzania Parku Śląskiego, tak? Ja nazywam się Filip Konopnicki i dzisiaj oprowadzę Was po Parku Śląskim. Mam nadzieję, że wycieczka się Wam będzie podobała. Czy są jakieś pytania? Skoro nie, to ja proszę Państwa ze mną. Ile razy można patrzeć na te znudzone twarze, które cię nie słuchają? Mówisz im, że to jedno, a po chwili lecą cię pytać, co to takiego. Mówisz im, że to zamknięte, to biegną za to szarpać. Bachory chcą siku, starsze panie nic nie słyszą, a po wszystkim ani jednego dziękuję. I po co ja to robię? Jaki to ma sens? Jak ja tego wszystkiego nie znoszę.
Wstawaj.